Witam koleżanki i kolegów grzybiarzy. Wracam właśnie z pracy i zajechałem sobie po drodze na grzybki do dwóch lasów i przy okazji wstąpiłem do trzeciego. I proszę zobaczyć, jaki piękny rośnie pierwszy w tym roku grzybek. Taki okaz oto piękny. O, taki właśnie śliczny prawdziweczek. Nóż ma jakieś taki super, super piękny okaz. Przy rowie. O, taki ładny lasek. Zwiększymy. Śliczny lasek. Dębaczek. A przy dębaczku taki grzyb piękny. Dziękuję.